Jest już sygnał do startu, no jeszcze nie, jeszcze tam coś jest dopychane. Jeszcze moment, ale już drzwiczki zostały domknięte. Jeszcze tam się coś dzieje z tym koniem. Już poszły. Start nie najgorszy. Któż tam wyjdzie na prowadzenie? No wyszła Chogori. Chogori blisko jest Shakir i Spectacor na razie czwarty galopuje, ale Chogori objęła prowadzenie. Któż tam przy niej jest, to jest na drugiej pozycji, to jest, proszę Państwa, Ender. Ender. Zdecydowanie Chogori na drugiej pozycji galopuje. Ender, tam jest Shakir w czołówce. Spectacor cofnął się, galopuje w środku stawki, a z tyłu zupełnie, z tyłu zupełnie galopuje In Polish. No popatrzmy, Ender nadaje tempo, blisko na drugiej pozycji Chogori, na mocno jechana dość, na trzeciej lekko Noridion, pozostałe konie Spectacor z tyłu w środku stawki takie barwy żółto-błękitne, żółta czapka, złota właściwie. Na miejscu w tej chwili faworyt szóstym. A próbuje uciekać osiemset metrów przed celownikiem Ender, wzmacnia tempo. Na drugiej pozycji Noridion, blisko Chogori, za nimi Guerriola, za Guerriolą Spectacor. To oczywiście jeszcze nie finisz, prosta jest długa, kanat jest odsunięty, przez to prosta się nam troszeczkę wydłuża. I początek prostej. Ender ucieka, próbuje atakować go Chogori, Noridion i polem ruszył Spectacor, który tam błyskawicznie nadrabia stracony dystans. Kilka koni w walce. Chogori, Ender, Spectacor wchodzi w środek i od pola Noridion. Chogori, Chogori, jeszcze jest pierwsza, ale już atakuje ją Spectacor. Słabnie w oczach, słabnie w oczach klacz, ale ciągle jeszcze prowadzi Spectacor, Chogori, Spectacor, Chogori, te dwa konie. Spectacor zdecydowanie pewnie obejmuje prowadzenie. Chogori jeszcze broni się, ale zdoła utrzymać zaledwie drugie miejsce. Za chwilę celownik wygrywa zdecydowany faworyt Spectacor, druga Chogori, trzeci Ender, to jest niespodzianka i czwarty, nie wiem czy tam nie przygalopował do celownika Shakir.